Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich w nietypowej scenerii. Jesteśmy w salonie Fotoformy. Zapraszam na nową serię filmów Pytania i odpowiedzi. Pierwsze pytanie, czyli jaki jasny obiektyw do Nikona z serii siedem tysięcy? Darku, poproszę o aparat i obiektyw. Mam tutaj właśnie taki aparat z serii D siedem tysięcy pięćset z kitowym obiektywem osiemnaście sto czterdzieści i jeżeli chcecie podnieść swoją fotografię na wyższy poziom i robić zdjęcia z rozmytym tłem, ciekawe portrety i bardzo dobre reportaże w trudnych warunkach oświetleniowych, ten obiektyw okaże się już za słaby. Darku, podasz mi pierwszy obiektyw, czyli trzydziestka piątka jeden osiem. Jest to obiektyw o standardowym kącie widzenia do tego formatu, ale daje nam dwa atuty i dwie przewagi do Waszej fotografii. Pierwsze to jest rozmycie tła i lepsza plastyka obrazu. Drugi to oczywiście praca w trudniejszych, w słabszych warunkach oświetleniowych. I tutaj zrobicie dużo lepsze fotografie tym właśnie obiektywem. Poproszę o zooma jeszcze. Jeżeli interesuje Was reportaż, to polecam obiektyw siedemnaście pięćdziesiąt pięć też ze światłem dwa osiem i tutaj zrobicie zdjęcia w naprawdę trudnych, ciężkich warunkach. I możemy jeszcze wykorzystać go do fotografii krajobrazów, żeby zwiększyć pierwszy, widoczność pierwszego planu, też w trudnych warunkach, a nawet przy zdjęciach nocnych. Następne pytanie. Po co szybka karta pamięci? Jest na to prosta odpowiedź. Po to, żeby zachować prędkość odbioru zdjęć w Waszym buforze aparatu. Mamy tutaj do dyspozycji, Darku, jeszcze raz o kartę poproszę. Kilka przykładowych kart. Karty są produkowane w różnych typach, rodzajach. Mamy na przykład karty Compact Flash, karty S D i jeszcze są karty X Q D. Natomiast zwróćcie uwagę na to, że na większości kart są opisane te parametry, o których mówię, czyli prędkość zapisu i prędkość odczytu. Dla nas jako fotografów najważniejsza jest prędkość zapisu i tutaj należy wybierać właśnie te karty z większą prędkością zapisu, żeby zachować prędkość bufora waszego aparatu. Teraz leci następne pytanie od Was. Czy warto sterować aparatem poprzez aplikację w urządzeniu mobilnym? E, oczywiście pod warunkiem, że chcecie być na zdjęciu, to jest najczęstszy przypadek zasterowania aparatu przez takie urządzenie. Wtedy możemy podejrzeć całą sytuację i nacisnąć spust migawki, widząc, że jesteśmy na zdjęciu i kontrolując całą scenę na naszym smartfonie. Ale pamiętajcie o tym, że wykorzystując takie połączenie, zmniejszacie sobie czas trwania i czas ładowa-, czas pracy na baterii. Teraz wlatuje następne pytanie. Jaka jest różnica pomiędzy E F a E F S? Oczywiście dotyczy to systemu Canona i mocowań obiektywów. Darku, podasz mi aparaty i obiektywy. Tutaj mamy pełnoklatkowy aparat, przykładowy oczywiście piątka D Mark cztery i nowy korpus A P S C dziewięćdziesiąt D Canon i pokażę Wam, na czym polega różnica. Jeżeli bierzemy obiektyw do pełnej klatki, czyli E F, możemy bez problemu założyć go i do pełnej klatki oraz do korpusu niepełnoklatkowego. Oczywiście zgrywając ze sobą czerwone kropki. Inaczej rzecz ma się z obiektywem E F S, który tutaj ma zamiast kropki kwadr-, biały kwadracik i ten biały kwadracik musimy spasować z białym kwadracikiem w naszym korpusie niepełnoklatkowym. I zobaczcie, tutaj jest i czerwona kropka, i biały kwadracik. Biały kwadracik jest do obiektywów do niepełnej klatki, czerwona kropka do obiektywów z pełnej klatki. W korpusach pełnoklatkowych występuje tylko czerwona kropka, więc takiego obiektywu nie należy tutaj zakładać. On ma taki wystający kołnierz, jeżeli ktoś by chciał tutaj koniecznie go włożyć, to skutecznie ten pierścień uniemożliwia założenie takiego obiektywu. Dzięki za wszystkie pytania. Czekam oczywiście na kolejne. Zadawajcie je w komentarzach pod filmem. Czekam na wszystkie pytania, odpowiem solidnie. Na razie dzięki, cześć.